No tak, no wiele ludzi pyta nas o te zagadnienia BHP. Czym by to się można było z nimi podzielić? Może kanał na YouTubie? O, jesteście już! Cześć, cześć, sorki, zamyśliłam się. Witam Was bardzo serdecznie. To, że tu jesteście, to znaczy, że szukacie zagadnień związanych z bezpieczeństwem i higieną pracy. Bardzo dobrze trafiliście, bo to jest coś, czym się zajmujemy. Nabywamy doświadczenia, z którym chcielibyśmy się z Wami podzielić. Co Wy na to? Aktualnie, jak wiecie, prowadzimy webinary, ale bardzo mocno nas prosicie o to, żeby udostępniać nagrania, bo nie zawsze możecie w nich uczestniczyć. No dobra, prosicie, macie. Zrobimy to dla Was, wrzucimy nagrania na nasz kanał. W związku z tym, jeżeli chcecie mieć do nich dostęp, jeżeli chcecie do nich wracać w chwili, kiedy będzie taka potrzeba, zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nic nie umknęło Waszej uwadze. To jest naprawdę niewielki wysiłek, żeby mieć dostęp do naprawdę wartościowych materiałów. Ale czy to będą tylko webinary? No nie! Będziemy nagrywać dla Was treści powiązane z pierwszą pomocą, z bezpieczeństwem pożarowym, wypadkami przy pracy. Będziemy nagrywać zagadnienia związane z budową, pracą na wysokości i wszelkimi innymi powiązanymi z tematyką bezpieczeństwa i higieny pracy. Oczywiście Wy również możecie mieć wpływ na rozwój tego kanału. Oczywiście my swój plan mamy. Zaplanowane treści, które już się tworzą, będą się za jakiś czas pojawiały. Natomiast jeżeli Wy macie jakieś swoje propozycje, potrzeby czy wizje, jesteśmy otwarci. Czekamy tu na Was, pracujemy dalej. No to nad czym teraz by tutaj? A, jesteście. Cześć, czekam na Was i pracuję dla Was. Pamiętajcie, łapy w górę.